W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Miłość Boga Ojca, łaska naszego Pana Jezusa Chrystusa i dar jedności w Duchu Świętym niech będą z wami wszystkimi. I z duchem Twoim. Wielką radością gromadzimy się dzisiaj na tej Najświętszej Ofierze, która też jest takim początkiem sympozjum, które ma nastąpić, poświęconej, poświęcone błogosławionej siostrze Marcie Wieckiej. Wszyscy jak tu zgromadziliśmy się, dla nas wszystkich błogosławiona siostra Marta jest, ma swoje znaczenie, jest i wzorem, i przykładem, orędowniczką naszych spraw. Uczymy się właśnie z tajemnicy jej życia, wracamy do treści, którą możemy odczytać za łaską Boga z tego wszystkiego, co w życiu błogosławionej siostry Marty się wydarzyło w tym adwentowym czasie. Więc otwieramy swoje serce przed Panem Bogiem, aby za przykładem błogosławionej siostry Marty Wieckiej modlić się, upraszając też wszelkich potrzebnych łask i przedstawiając Panu Bogu to wszystko, co dzieje się w naszym życiu i w naszych sercach. Witam więc wszystkich tutaj zgromadzonych i razem z kapłanami i z wami będziemy modlić się.
Czytanie z księgi proroka Izajasza. Tak mówi Pan Bóg, Święty Izraela. Zaiste o ludu, który zamieszkujesz Syjon w Jerozolimie, nie będziesz gorzko płakał. Rychło okaże ci on łaskę na głos twojej prośby. Ledwie usłyszy, odpowie ci. Choćby ci Pan dał chleb ucisku i wodę utrapienia. Twój nauczyciel już nie odstąpi, a oczy twoje patrzeć będą na twego mistrza. Twoje uszy usłyszą słowa rozlegające się za tobą. To jest droga, idźcie nią. Jeśli chciałbyś iść na prawo lub na lewo. On ześle deszcz na zboże, którym obsiejesz rolę, a pokarm z plonów ziemi będzie soczysty i pożywny. Twoje trzody będą się pasły w owym dniu na rozległych łąkach. Woły i osły odbier- od, odbierające rolę żreć będą paszę dobrze przyprawioną, która została starannie przewiana. Dojdzie do tego, że na każdej wysokiej górze i na każdym wyniosłym pagórku będą strumienie płynących wód na czas wielkiej rzezi, gdy padną warownie. Wówczas światło księżyca będzie jak światło słoneczne, a światło słońca będzie siedmiokrotne, jakby światło siedmiu dni, w dniu, gdy Pan opatrzy rany swego ludu i uleczy jego sińce po razach. Oto Słowo Boże.
Drodzy, cały rok dwa tysiące dwudziesty czwarty jest sto pięćdziesiątą rocznicą od urodzin błogosławionej Marty, jej chrztu, też sto dwudziestą rocznicą od momentu jej śmierci, powołania do wieczności. I gromadzimy się na Eucharystii, która jest dziękczynieniem. Samo słowo Eucharystia znaczy tyle, co dziękczynienie albo dziękuję. My chcemy dzisiaj Bogu podziękować, że dał Kościołowi przykład życia błogosławionej Marty. I ze względu też na jej charyzmat, na jej życie, na przykład, który nam pozostawiła, jej sposób myślenia, gromadzimy się tutaj, by uczyć się wspólnie, w jaki sposób ten charyzmat przenieść na nasze czasy. Ja jestem zwolennikiem tego, żeby nie mówić o historii w takim wyda- w takim wydaniu, że coś się kiedyś wydarzyło i chcemy tylko wspomnieć pamiątkę tych wydarzeń, ale chcemy wspólnie zastanowić się, w jaki sposób to wydarzenie przenieść na naszą rzeczywistość.
Żyjemy dzisiaj w dwudziestym pierwszym wieku i nie mam żadnej wątpliwości, że charyzmat błogosławionej Marty powinien być nam bliski i stanie się kluczem dotarcia do serc wielu pogubionych ludzi. Proszę zobaczcie, dzisiaj w Ewangelii słyszymy słowa Chrystusa: żniwo wprawdzie wielkie, ale robotników mało. Chrystus ma bardzo wrażliwe serce na tych ludzi, którzy jeszcze nie usłyszeli dobrej nowiny, że w Chrystusie jest zbawienie. I myślę, że to było jedno z głównych zadań, którym poświęciła swoje życie błogosławiona Marta. Znamy ją z różnych wydarzeń życia. Wiemy, jak dobrą była siostrą zakonną, pielęgniarką, ale przede wszystkim była uczennicą Pana, posłaną do tego, by ewangelizować, by nieść światu dobrą nowinę, że tylko w Chrystusie jest nasze zbawienie. I drodzy, to jest to powołanie, które łączy wszystkich nas. Jesteśmy zaproszeni do tego, by na mocy Chrztu Świętego przynieść światu dobrą nowinę o Chrystusie. Szczególnie tym ludziom, którzy może już stracili nadzieję. Tym ludziom, którzy są chorzy, cierpiący, ci, którzy żyją w ciemności grzechu, w własnej słabości. Tym ludziom w sposób bezinteresowny chcemy przynieść dobrą nowinę, którą pozostawił nam Chrystus. I wydaje mi się, że w taki sposób żyła błogosławiona Marta. To pierwsze czytanie z proroctwa Izajasza mówi nam o świętej górze Synaj, na którym znajduje się świątynia Pana. I właśnie w tej świątyni będzie spotkanie Boga z człowiekiem. My dzisiaj wiemy, że przy tej świątyni mogli mieszkać tylko kapłani żydowscy. Ale tą świątynią już nie jest tylko Synaj. Tą świątynią dzisiaj jest każdy z nas. To, co pozostawiła nam błogosławiona Marta, to myślę takie ogromne, ta, taka ogromna świadomość, że każde życie człowieka jest świątynią Bożą, że każdy człowiek jest świątynią Pana, bez względu na jego wyznanie, bez względu na, nie, na jego przekonania, nawet bez względu na to, co w jego życiu się wydarzyło. Każdy człowiek jest świątynią Pana i w tym człowieku jest Bóg. To nie jest tylko myślenie błogosławionej Marty, ale to jest myślenie świętego Wincentego, który był wzorem dla błogosławionej Marty, ale jest to też myślenie samego Chrystusa.
Jezus ma wrażliwe serce, dlatego posyła robotników, ludzi, którzy będą głosić Ewangelię każdemu człowiekowi, bez wyjątku. To prawda, najpierw mówi, że mają iść do tych, którzy pogubili się w domu Izraela, z domu Izraela. Ci, którzy są blisko ich serca. Myślę, że to jest to, co widzimy też w życiu błogosławionej Marty. Ona jako pierwsza głosiła Ewangelię w środowisku, w którym żyła. Swojej rodzinie, swoim przyjaciołom, bliskim, tym ludziom, których spotykała jakoś w sposób naturalny. Tym środowiskiem głoszenia Ewangelii stali się oczywiście ci ludzie, którym służyła przez całe swoje życie. Jako siostra zakonna, jako pielęgniarka, jako człowiek, który jest posłany do tego, by zanieść Ewangelię światu. Ale też głosiła Ewangelię tym ludziom, którzy byli daleko. Może rzadko się o tym mówi, ale proszę zobaczcie, świadectwo jej życia promieniuje do dnia dzisiejszego. Jesteśmy tutaj ze względu na świadectwo jej życia i wiele ludzi na świecie dowiaduje się, że była taka siostra zakonna, która pochodzi z Pomorza, która żyła sto pięćdziesiąt lat temu i która nie bała się poświęcić swojego życia przede wszystkim dla Chrystusa. I to świadectwo jest cały czas żywe, ono jest aktualne i ono jest zaproszeniem dla każdego z nas. Jezus mówi, żniwo wprawdzie wielkie, ale robotników mało. Dzisiaj bardzo często w Kościele mówi się o tym, że brakuje powołań. Że brakuje powołań wśród duchownych, że brakuje powołań wśród sióstr zakonnych. Może ktoś nawet oblicza, statystyki prowadzi, ile było powołań wcześniej, jak wielkie były seminaria, choćby to pelplińskie, bardzo znane i szanowane, jak wiele duchownych znajdowało się w tym seminarium, czy jakiekolwiek inne miejsca, w którym kształtuje się tych robotników posłanych do ewangelizacji. Ale proszę zobaczcie, Jezus mówi, módlcie się, to znaczy, że On nieustannie czuwa nad tymi, którym chce, by wygłoszono Ewangelię. Co to może oznaczać dzisiaj dla nas? Że my nie mamy za mało duchownych. Może my za mało robimy. Może jest tak, że Pan chce posłać tych, którzy są pośród nas, poruszyć nasze serca. Może jest tak, że jesteśmy trochę zamknięci w swoich środowiskach. Może jest tak, że przyzwyczailiśmy się do pewnych form głoszenia albo do osób, które są jakoś namaszczone do głoszenia Ewangelii. Jeżeli tych powołań nie ma, to nie znaczy, że one są nieobecne. To znaczy, że są gdzieś ukryte Pośród ludu Bożego. To Słowo Boże mówi bardzo mocno, jest prośbą do tego, by Pan wypchał robotników na swoje żniwo. Tam jest użyte takie bardzo mocne greckie słowo. No, to samo słowo jest użyte także wtedy, kiedy Jezus jest wysłany na pustynię, gdzie pości przez czterdzieści dni. Został wypchnięty przez Ducha Świętego. Mocą Ducha Świętego został tam zaproszony. Tym jest ewangelizacja. My jesteśmy wszyscy zaproszeni do tego, byśmy mocą Ducha Świętego głosili światu zbawienie w Chrystusie. To jest zadanie, które otrzymała błogosławiona Marta i to jest zadanie, które otrzymuje każdy z nas. I myślę, że tym, tym patronem dzieł ewangelizacji, szczególnie w naszym środowisku, może być błogosławiona Marta. Ona jest patronką dzieł miłosierdzia, jest patronką pielęgniarek, służby zdrowia. Myślę, że jest bardzo czczona w swoim zakonie, też na terenach Pomorza i nie tylko, ale myślę, że też jest świetnym patronem dzieł ewangelizacyjnych. Zresztą każdy święty człowiek, każdy, kto odpowiedział na wezwanie Chrystusa, może stać się znakiem i patronem dzieł ewangelizacji. I może niech to nasze dzisiejsze spotkanie, które rozpoczynamy od Eucharystii, będzie pytaniem dla każdego z nas. Czy chce się podzielić swoim życiem, tak jak błogosławiona Marta, i chce czy, czy chce głosić Ewangelię po to, by kiedyś zobaczyć dzieła Boże, nie tylko tutaj na ziemi, ale przede wszystkim w Królestwie Niebieskim. Amen.
Módlmy się o rozwój dzieł miłosierdzia prowadzonych przez Kościół katolicki, aby za wzorem błogosławionej Marty w pierwszym rzędzie służyły one zbawieniu dusz ludzkich. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się o nowe powołania do kapłaństwa i zgromadzeń zakonnych, by nie brakowało osób poświęconych Bogu, które podejmą się służby ludziom potrzebującym. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się o rozwój dzieł powstających i rozwijających się na Kociewiu pod patronem i z inspiracji życia i drogi, drogi duchowej błogosławionej Marty Wieckiej, aby jednoczyły wielu wierzących w naszej diecezji i całym Kościele. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się o siły fizyczne i umocnienie duchowe dla pracowników i pacjentów starogardzkich szpitali, aby wstawiennictwo błogosławionej Marty Wieckiej służyło ich zbawieniu, umacniało je, ich jedność z Bogiem i Kościołem. Ciebie prosimy.
Módlmy się o potrzebne błogosławieństwa i wszelką duchową pomoc naszej patronki dla organizatorów i prelegentów dzisiejszego wydarzenia, aby błogosławiona Marta była dla nich inspiracją do dalszej służby w Kościele. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się o łaskę owocnego naśladowania dla nas tu zebranych, przykładu życia naszej błogosławionej z Kociewia. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Ciało Chrystusa. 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 Dziękujemy za wspólne spotkanie, wspólną modlitwę, udział w tej Najświętszej Ofierze, za spotkanie i zjednoczenie z Jezusem Chrystusem w tajemnicy Eucharystii. Zatrzymujemy się przy błogosławionej siostrze Marcie. Trzeba powiedzieć, że błogosławiona siostra Marta zawsze ożywia naszą codzienność i wzorem, i przykładem, ale także właśnie tą taką żywą obecnością właściwie w tych naszych postawach codziennej Możemy zawsze zaczerpnąć bardzo wiele właśnie z jej treści. Doświadczamy tego choćby w Skarszewach, idąc do Nowego Wieca przez Szczodrowo, w różnych miejscach, zwłaszcza tu w tym rejonie. Za chwilę będzie kontynuowane spotkanie, więc przyjmijmy Boże błogosławieństwo na ten dalszy czas tego spotkania, które niech przynosi jak największe owoce. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Idźcie w pokoju Chrystusa.
Bogu niech będą dzięki.